Czy nie ma tu godnych rywali? Złamię ich kosteczka po kosteczce. Nektar, ambrozja, pyszności. <clears throat> Nie nadajesz się. Tylko najlepsi przejdą do legendy. Umiejętności trzeba dowieść. Maluczka dusza zaślepiona głodem. Wyniosłość to przywilej mistrzów. Zegnij kark przed swoim Bogiem. Żałosne. Zabrakło ci pewności siebie. Jakże łatwo wejść do domu śmiertelnika. Z pewnością. Szukam godnego rywala. Wykończę ich tymi rękoma. Skruszę ten świat. W końcu jakieś wyzwanie. Wypełnia mnie boski ogień. Walczmy! Nawet boska cierpliwość ma swoje granice. Na kolana! Ja! Czy nikt nie stawi mi czoła? Wzrok godny Boga. <laughs> Bezpieczeństwo dla mych sojuszników! Nie udało ci się przejść tej próby. Lęk śmiertelników jest bez znaczenia. Nieśmiertelność to dar, którego nie posiądziesz. Pierwszy krok do transcendencji. Pierzchną na mój widok. Więcej nie trzeba. Świat leży u mych stóp, dosłownie. Twoja śmiałość nie zastąpi umiejętności. Bóg widzi wszystko. Bratnia dusza? Moje pięści zburzyły twoją strategię. Patrzenie oczami jest dla śmiertelników. <laughs> Przed Bogiem nie można się ukryć. Twoja słabość zaczyna mnie nużyć. Jakże słaba wola. Ćwicz dalej, a może kiedyś mi dorównasz. Przekonają się o mej potędze. Karmię się twoim strachem! Śmierć przynosi ujmę. Dzisiejsze zwycięstwo podsyci ogień mojej duszy.
Boskość łamie przepisy przeciwpożarowe. Smakuje jak ich łzy. Podążam ku wyznaczonym celom. Rzucę cię na kolana. Nawet ślepiec potrafi dostrzec twą słabość. Ułagodziłem się chwilowo. Szybkość też wyćwiczyłem do perfekcji. Rozpada się niczym dziecięca zabawka. Brak ci umiejętności. Boska interwencja! Kiau! Wróć do domu i wychowaj przyszłych nieudaczników. Prawdziwy zwycięzca wie, kiedy zaatakować. Boją się mojego nadejścia. Będą przede mną pierzchać. Gdy przeciwnik myśli, że jesteś daleko, uderz z bliska. Nie śmierci się boję, tylko przeciętności. Bez polotu. Wedle mej woli. Są tacy delikatni. Nawet gwiezdny smok nie może się równać Bogu. Nie wszyscy osiągną doskonałość. Rozczarowujące. Każda bitwa przybliża mnie do perfekcji. Jeszcze tu wrócę. Marnujesz mój czas. Na mej drodze wyrosło źdźbło trawy. Zbyt łatwe. Twoje błędy były zbyt oczywiste. Obnażę twoje ograniczenia. Ofiara dla bogów. Pierwszy z wielu. Jestem wszechwiedzący. Przed Bogiem nie ma ucieczki. Nie przejmuj się. Śmierć kształtuje charakter. Poszlochasz sobie w innym wcieleniu. Akceptuję twoją klęskę. Nie pojmiesz, jak w dobrej jestem formie. Czekam na nich. Czekajcie mojego powrotu. Świat to potęga. Świat to siła. Zadowolę się wzrokiem śmiertelników. Oto kres twej drogi. Doskonałość jest blisko. Osiągnę ją. Doskonale. Zawiodły cię instynkty. Oto prawda. Trzeba było się nie wahać. Zabrakło ci harmonii. Lepiej być wojownikiem w ogrodzie, niż ogrodnikiem na wojnie. Bez żadnych szans. Ziemia zadrży. To rzężenie, a nie ryk.
Jasnowidzenie to prawdziwa wiedza. Słyszysz świst mych pięści? Twój los został przypieczętowany. Oczekuję wyłącznie doskonałości. Szybkość jest istotą zwycięstwa. Żałosne. Kto nie staje do walki, ten już przegrał. Doskonałość. Boskość nie zna ograniczeń. Brak ci dyscypliny. Nic prostszego. Nie potrzebuję broni. Sam nią jestem. Ich kości są tak kruche. Wyzwanie. Odważyli się zadrzeć z Bogiem? Duży błąd. Oto jest potęga niebios. Doczesne świecidełka. Nie taki z ciebie szczwany lis. 1000 bitew, 1000 zwycięstw. Twój Bóg cię opuścił. Jestem płonącą prawicą niebios. Moje zwycięstwo jest przesądzone. Najpotężniejszy wojownik to ten, który zwycięża siebie. Rata! Jakże mierna walka. Mam ochotę na więcej. Bezkres możliwości. Będę świadkiem ich tchórzostwa. Ucieczka skazuje na infamię. Nicość zrodziła nicość, która na powrót obróciła się w nicość. Porażę cię swoją boskością. Nie udało ci się wywrzeć na mnie wrażenia. Twoja dusza już się poddała. Dużo siły, zero techniki. Kto korzysta z okazji, mnoży je. Twoje modły zostały wysłuchane. Nie zdołasz uciec. Śmiertelnicy to kruche plemię. Moje oczy będą wszędzie. Ich wzrok nie może się równać z moim. Widzę wszystko. Ha! Dotrę do granic swojej boskości. Wzrok pozwala na doskonałość. Czy to zwycięstwo nie przyszło zbyt łatwo? Posmakuj mocy niebios. Igraszka. Obracam ich w proch. Podejdź i powiedz to mojej pięści. Klucz do nieśmiertelności? Być lepszym niż wszyscy inni. Ja przetrwam, a wy zginiecie. Nawet Bóg bywa spragniony w boju. Nie zostanie po nich kamień na kamieniu.
Chcesz zadrwić z Boga? <laughs> Poślednie dusze upadną przede mną. Skruszę ich wolę. To moja własność. Opanuj do perfekcji powierzone zadanie. Zbliż się, aby przejść próbę. Nieliczni zasługują na dar widzenia. Świadomość własnych ograniczeń jest zarzewiem klęski. Brak ci wytrwałości. Został tylko cień. Moje pięści wygrywają niebiańską symfonię. Wymagam perfekcji. Twój strach podsyca mój apetyt! Mierne. Twoja moc jest ograniczona, nawet gdy ją uwolnisz. Odniosę absolutne zwycięstwo. Nie zniżę się do twojego poziomu. Nie zasługują na dar wizji. Twoja ofiara mnie zadowala. Napawam ich trwogą. Widzę braki w twoim wyszkoleniu. Ból jest prawdą absolutną. Innych prawd nie ma. Pomedytuję nad twoją marnością. <laughs> Nie jestem człowiekiem. Jestem Bogiem. Nie cieszą mnie zwycięstwa nad słabszymi. Moja potęga niesie się echem niczym grzmot. Wykorzystam cię, by osiągnąć wielkość. Oto boska potęga. Śmierć nie przyniosła ci oświecenia. Moje trzecie oko widzi wszystko. Boskość należy wyłącznie do mnie. Czekajcie, aż osiągnę poziom super arcy mega turbo przebóstwa. Chcesz rozbawić Boga? Zdradź mu swoje plany. Nie potrzebuje wzroku ten, kto nie potrafi niczego dostrzec. Zwyciężę niczym pożoga. Wszystkich obrócę w popiół. Astralny ogień krąży w moich żyłach. Płomień prawdziwej boskości bije blaskiem. Widzę kreślące się możliwości. Walcz, jeśli sądzisz, że zasługujesz. Padniesz u mych stóp. Prawdziwa boskość nie zna litości. Podejdź bliżej i doświadcz mojej boskiej mocy. Nie przewidziałem tego. Przypomina Boga? <laughs> Ja jestem Bogiem. Napawam ich trwogą.
Tylko słabi boją się śmierci. Twoja porażka dowodzi mojej wielkości. Nauka i adaptacja, albo śmierć. Stroisz sobie żarty w obliczu własnej zagłady? Zaiste zabawne. Brak ci szybkości? Świadomość to stan umysłu. Potraktuj to jako zaszczyt. Innym razem. Piętno, które odcisnę, będzie wieczne. Przynosisz rozczarowanie. Jestem wszechwidzący. Ład powrócił. Niegodne. Odwaga to za mało. Ty też padniesz u mych stóp. Tyle dusz, ale żadna cię nie uratuje. Na tym świecie nie ma wyzwań. Nęka mnie głód wyzwań. Duch Ionii od teraz należy do mnie. Widzę bezkres możliwości. Moja wola jest wspaniała. Tymi pięściami kruszyłem góry. Upadłe dusze to żadne wyzwanie.